Hejka, witam Was na vlogu. Już nie vlogmasie, bo znowu jest vlog. I dzisiaj vlog będzie z wyzwań. I wyzwania będą od teraz w takich pudełeczkach. Więc jeżeli będziecie je widzieć, to wiecie, że są wyzwania. No i losujmy sobie pierwsze już. Nie mogę tego nigdy otworzyć. Niech będzie to. Muszę to dobra. <laughs> I pierwsze wyzwanie to skok z uciekaniem przed śnieżkami. Czyli ja skaczę, a kamerzysta we mnie rzuca. Jadę! Nie, <laughs> nie złapiesz mnie. Losujemy następne. No i znowu nie mogę otworzyć. To. Skok z śnieżką i ona nie może się rozwalić. Dobra, mam taką śnieżkę. Myślę, że jest git, ale nie da się zrobić większej. Idziemy skakać. No łatwiutko, nawet mogę tutaj, o. Łatwo. Zaliczone. Następne. Ała. To jeszcze trzy nam zostały. Bez tego. Idealne koło w śniegu. I mamy tu jedną próbę. Dobra, jedziemy. Nawet nie widzę swoich śladów, więc zrobię jeszcze jedno. Dobra, według mnie jest równe. Teraz wam tutaj obrysuję jakby w montażu.
Nie udało mi się tego obrysować, przepraszam.
Zaliczone. Losujemy następne. I zostało nam tylko trzy. Przeszkoda szeroka na 60 cm. Dobra, mamy tutaj przeszkodę. Nie wiem, czy to jest 60 cm, pewnie więcej, ale jedziemy.
Zaliczone. Przedostatnie. Niech będzie to. I tutaj mamy... Dobra. Ubierz hobby horsa w 3 minuty. Zapomniałam dopisać, że na ślepo, więc mam ogłowie i ubieram go na ślepo.
Ja wiem, że to wygląda, jakbym normalnie miała otwarte oczy, ale nie mam. Dziękuję za uwagę.
Dobra, udało się. I teraz patrzymy, czy dobrze. No jest git. Tu może trochę za luźno. Tu jest git. Nie no, jest git. Dobrze, no umiem ubierać ogłowie. Losujemy ostatnie wyzwanie. Losujemy ostatnie, bo lecę tutaj ostatnie wyzwanko. No i mamy ostatnie wyzwanie, a jest to wyzwanie... Ja nawet ich nie pamiętam. Skok przez bałwana. Tak wygląda nasz mini bałwan, bo nie dało się zrobić większego, a nawet nie dało się go ozdobić, no bo jest tak mały, że się nie da. Więc jedziemy. To było w tym odcinku na tyle. Pa!